Kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku dziewięćdziesiąt sześć osób na czele z prezydentem Najświętszej Rzeczypospolitej udało się do Smoleńska, ażeby uczcić siedemdziesiątą rocznicę tragedii katyńskiej, zbrodni katyńskiej. Dziś łączymy te dwa wydarzenia. Zbrodnię katyńską i tragedię smoleńską. Łączymy ją, łączymy je ze sto pięćdziesiątą rocznicą Powstania Styczniowego. Widzimy, patriotyzm w tych czasach to nie jest modne słowo. Zostało ono zdewaluowane przez obecne elity państwowe. Oddzielono patriotyzm od chleba. Ludzie nie rozumieją, że jedno i drugie od siebie jest zależne. Jeżeli nie wyjaśnimy prawdy dotyczącej tragedii smoleńskiej, może podsumuję to takim hasłem. Nie ma przeszłości bez prawdy, nie ma teraźniejszości bez prawdy i nie ma przyszłości bez prawdy. Dziękuję.
Racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki. Wieczny odpoczynek.
Krwawa blizna, kto cię obejmował? Możesz mi to wyznać? Obejmował ci mnie piękny żołnierz młody. Nic już nie pamiętam, nic oprócz tej urody. O, katyński wietrze, nad kim ciągle szumisz? Teraz cisza wokół, lecz szły tędy tłumy.